Siemanko, jeżeli poszukujecie informacji o grach opartych o blockchain, technologię N F T i kryptowaluty, to doskonale trafiliście, bo tutaj wszystko znajdziecie na tym kanale, więc zachęcam od razu do subskrybowania. I pamiętajcie, dla każdego tutaj youtubera czy osoby, która prowadzi kanał na, na, na YouTubie, liczy się watch time, czyli oglądajcie każdy mój film od deski do deski. A dzisiaj film, na który bardzo długo czekaliście, bo opowiem o grze, która będzie wydana na blockchainie Solany. Jest to gra Star Atlas. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na film o tej wspaniałej grze. No to lecimy. A w dzisiejszym filmie tak naprawdę, jeżeli chodzi o Star Atlas, to opowiem Wam o kilku takich podstawowych rzeczach. Robiąc specjalnie dla Was research o tej grze, deweloperzy naprawdę sporo informacji podali i robiąc sobie różne tłumaczenia, przeglądając white paper i wszelkie inne rzeczy, zagłębiając się w sedno, sprawdzając, kto jest kim, po co to robi, po co Solana, po co dany silnik graficzny, po co tutaj inne te rzeczy. Gdzieś mam zapisanych ponad pięćdziesiąt chyba czy sześćdziesiąt a, stron a, takich informacji, więc e, myślę, że w każdym tygodniu postaram się Wam przybliżać nowe części odnośnie tej gry, a dzisiaj zrobimy takie małe kompendium, tak żebyście wiedzieli w ogóle, o co chodzi w tej grze. Jesteśmy tutaj od razu na stronie docelowej i widzimy, że tutaj przede wszystkim partnerami to jest Solana. Generalnie z tego, co czytałem, to została wybrana Solana z uwagi na to, że bardzo dużo obliczeń można wykonywać na Solanie, ponad chyba pięćdziesiąt tysięcy transakcji. No i też Solana udostępnia programistom odpowiednie narzędzia. Gdzieś tam w white paperze było informacja, że gra w ogóle ma być bezserwerowa, co mnie troszeczkę zaskoczyło i to wszystko ma się opierać na tym, że cały taki zestaw inteligentnych aplikacji będzie wykonywał szereg obliczeń i w takim wypadku jakby ten serwer nie będzie po-, potrzebny. Jeżeli chodzi o Serum, no to partner został wybrany z uwagi na to, że jakby deweloperom spodobała się forma e, obsługi e, całej ekonomii tutaj e, świata w Star e, Atlas i z uwagi na to, że tutaj można przeprowadzać natychmiastowe rozliczenia przy zerowych tam kosztach operacji. Też chodziło o to, żeby to były jakieś tam zdecentralizowane deksy, także najbardziej tutaj przypadła im do gustu właśnie współpraca Serum. Jeszcze będzie yield farming, DeFi będzie zaangażowane w tą grę, także naprawdę takie mocne połączenie wszystkich rzeczy, które obecnie mamy na blockchainie i w kryptowalutach. I w mojej opinii bardzo ważna e, rzecz, która pozwoli tej grze rywalizować z takimi tytułami jak EVE Online, a nawet tym nadchodzącym e, tytułem, e, który się rozwija z dnia na dzień, Infinity Fleet, to jest zastosowanie silnika Unreal Engine pięć, który polega na tym, że no będzie ciężko nam rozpoznać, co jest jakby rzeczywistością, a co rzeczywiście zostało wykonane przez ten silnik. Pod moim filmem będziecie mieli link do YouTube'a, żeby zobaczyć, jak ten silnik graficzny pracuje. Dla mnie naprawdę to jest ogromna petarda, no to jest e, wszelkie postacie, wszelkie rzeczy, no to to już wygląda, jakby był e, film robiony. Także naprawdę będziemy mogli się mocno zagłębić e, w daną e, rozgrywkę. Tutaj jeszcze chciałbym Wam pokazać, jak wygląda poglądowo ta gra. Generalnie w samej grze będziemy mieli trzy frakcje. To jest ludzka, frakcja kosmitów, no i frakcja inteligentnych androidów. No i tutaj mamy jakby pokazane prace koncepcyjne, jak to wszystko ma być zbudowane. Statki, tu też mamy jakieś bronie. No i to się u nich na Twitterze generalnie wszystko pokazuje. Można sobie zobaczyć, jak dany statek a, wygląda, jak to wszystko a, w zarysach. Dużo więcej Wam opowiem w kolejnych filmach, bo tutaj jest też podział jakby na różne klasy, co jak będzie w, wyglądało. Z takich ciekawych rzeczy, no to tutaj mają jakby informację, kto wchodził, z jakich krajów naj, największe zainteresowanie było odnośnie mm, do gry. No i tu jak widzicie, naszej społeczności polskiej jeszcze tutaj nie ma, ale mam nadzieję, że tutaj po tym filmie gdzieś tam też będziemy się dobijać odnośnie. Mała na razie społeczność, jeżeli chodzi o social media. Twitter, Discord, Telegram. No jak widzicie, na Discordzie nawet tysiąca osób nie ma, na Telegramie, na Twitterze na, na ten moment na najwięcej osób. I tak jak Wam już to wcześniej pokazywałem, jak to wszystko wygląda. Natomiast mamy bieżącą taką roadmapę. Do dwudziestego, dwudziestego trzeciego kwietnia ma zostać jeszcze bardziej uaktualniona strona. dwudziestego czwartego będzie tutaj jakby sztuka. Wydaje mi się, że oni po prostu chcą troszeczkę przed wypuszczeniem tej gry już na tej grze zarobić, więc pewnie będzie można za-, zakupić tokeny N F T. Zobaczymy, czy z czymś to się będzie wiązało dla samej gry. dwudziestego czwartego Um, tutaj też w white paperze było, że oni na początku e, pozwolą na stronie e, stworzyć takie mini gry związane z tą a, grą. Coś wydaje mi się, że idą w kierunku te, metaversa Vulcana, czyli jakieś gierki będzie można wcześniej, żeby się wkręcić w całą tutaj jakby genealogię samej gry. No i żeby to jakoś takim był czasoumilaczem przed tym, zanim ten projekt w całości wyjdzie. Jeżeli chodzi o wyjście tego pro-, projektu i grywalność, to nie wydaje mi się, żeby oni ukończyli tu wcześniej niż dwa tysiące dwudziesty drugi czy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Różnie to bywa z takimi e, g-, grami, ale zobaczymy, mm, jak w tym e, przypadku. No i tutaj mm, bieżące też mm, informacje mamy. Co ciekawe dla mnie, Z L Guild Games e, chcą podpisać jakieś partnerstwo. E, to jest naprawdę taka gildia, która wyszła od Axie Infinity, teraz weszła w League of Kingdoms, no i wchodzi powoli też e, w inne e, gry. E, tutaj współpraca z artystami, stejkowanie ma być, sporo takich ciekawych rzeczy i mamy wszelkie informacje tutaj odnośnie e, samej e, gry. Mm, Z takich ważnych rzeczy to jeszcze wam pokażę white paper. Ktoś się może zdziwić, stary, skąd ty wziąłeś te pięćdziesiąt sześćdziesiąt stron różnych takich informacji. No to sam white paper zawiera czterdzieści stron i mamy tutaj, zaraz zobaczę, czy, czy da się nam to jakoś tak, da się to, to zmniejszyć, tak do jakichś przyzwoitych osiągów. Jak widzicie, mamy już wszelkie wy-, wytłumaczenia, jak to ma, e, wszystko wyglądać. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta faza. Na początku na OpenSea będą chcieli coś wystawiać. Tak jak mówiłem, e, wprowadzenie tych minigier, tutaj, e, już ze statkami. No i, e, taki finałowy sprzedaż to będzie na becie. Jeżeli chodzi o czasowo, to tylko widziałem tą małą roadmapę, nie udało mi się dotrzeć do, do żadnej jakiejś większej i też nie widziałem czasowo, kiedy, y, rzeczywiście kompletnie to będą próbować uruchomić. Natomiast powiem tak, jak przeczytałem i po kilkanaście razy ten white paper, y, sobie po-, potłumaczyłem tego, co nie kumałem, to powiem szczerze, naprawdę, naprawdę, e, zwalało to z nóg. Okej, i na sam koniec, e, tutaj tego odcinka pokażę Wam kilka takich, e, skrótów odnośnie tego, jak będzie pracować, e, Unreal, e, Engine. Macie już, e, taki przykładowy pokaz. O-, oczywiście ten, e, cały filmik z wytłumaczeniem, jak to generalnie ten silnik cały będzie współpracował i jak to będzie wy-, wyglądało, macie tutaj od razu, e, pod filmem. No a ja zachęcam tutaj do, jeszcze do przyjrzenia się tego.
No i dla mnie tutaj bogatość tych widoków, to w ogóle jak to wygląda, to petarda. Zaraz zobaczycie. Jest normalnie jakbyście siedzieli w kinie trójwymiarowym, to wyobraźcie sobie, jak, jakby można by było latać, e, statkiem, jak to by wyglądało. Okej, tutaj całego filmiku nie będziemy oglądać, tak jak mówiłem, pełne dziewięć minut będziecie mogli sobie obejrzeć, link tutaj u dołu pod filmem będzie. Ja zachęcam Was, e, do subskrypcji, jeżeli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, e, o Star Atlas. Przede wszystkim opowiem Wam o ekonomii, jakie będą tutaj klasy, co będziemy mogli robić w tych grach, z czego będą nasze pieniądze wynikały. No kto grał w EVE Online, to zauważył, że jest szereg różnych takich możliwości, a naprawdę w tej grze będzie wykorzystane wszystko to, co obecnie mamy, jeżeli chodzi o w kryptowalutach i blockchainie, czyli cały yield farming, stakeowanie, technologia N F T i tak dalej, i tak dalej. Więc jeszcze raz zachęcam do subskrybowania i pamiętajcie, jak oglądacie filmy, to starajcie się od dechy do dechy, bo dla nas tutaj tworzących swoje kanały na YouTubie najważniejsze obecnie jest watch time, czyli oglądalność, e, osób, które oglądają od deski do deski. No i z mojej strony to by było na wszystko. Widzimy się, słyszymy na innych filmach. Zapraszam do mojego Discorda, Twittera oraz pozostałe media społecznościowe. No i od tego tygodnia to już zamierzam, e, więcej filmików nagrywać na Twitchu. E, zobaczycie, jak sobie tam, e, radzę w tych grach, które omawiam. Trzymajcie się, na razicho.